Ekologiczne, czyli jeszcze lepsze. Sprawdź produkty z Noski Noski, które pomagają na co dzień dbać o siebie i o planetę. Marka Plantoys od lat tworzy przepiękne zabawki z drewna, nie wycinając ani jednego drzewa z lasu. Używają drewna kauczukowego, które się odnawia i wykorzystują je do ostatniego okruszka. A to są naprawdę świetne ekoklocki, również z drewna kauczukowego. Game changer! Zabawki do piasku mogą być ładne i zrobione z biotworzywa, z trzciny cukrowej. Wielorazowa butelka, z którą się przyjaźnisz i która jest zawsze przy tobie, kontra tysiące plastikowych butelek, których nie lubisz i które zawsze lądują w koszu. Jeden zamiast tysiąca produktów higienicznych. A do tego szampon i żel pod prysznic w kostce. Książki, które budują świadomość ekologiczną. Binabo. Innowacyjne klocki z biotworzywa o nieskończonych przestrzennych możliwościach. Zabawki Tikiri powstały z naturalnego kauczuku. Są nie tylko świetne, ale też bardzo bezpieczne. Wspaniałe kosmetyki Haan są naturalne, pięknie pachną i mają opakowania do uzupełniania. Wielorazowe akcesoria do jedzenia są trwałe i praktyczne. Bambus, silikon i stal nierdzewna to materiały higieniczne i przyjazne środowisku. Naturalne, biodegradowalne plastry niezbędne w rodzinnej apteczce. Bo edukacja proekologiczna zaczyna się od naprawdę prostych rzeczy. Od zabawy. Odkrywaj i buszuj wśród zielonych marek na noski noski kropka p l.